Siema, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie otworzymy 5 paczek za ważne mecze. Pierwsza paka leci. W pierwszej paczce zawodnik Borussii Mönchengladbach Rafael. Quixel Pele. Wszystko leci do klubu na razie. Złota paczka premium. Świecący zawodnik i jest to Pucelo. To od razu sobie to squickselluję, bo to mi nie jest do niczego potrzebne. I kolejna paczka. Duża złota paczka. Forma 8.3, ok, ok. Jest motorniczy. Więc tutaj jeszcze to squickselujemy sobie. Reszta do klubu. Kolejna paka. Tolisso, ok. Już tak naprawdę dwie karty 8-3, czyli dwa razy ekrany. Ze srebrnych chyba nic nie jest z nich wart. Więc o Jezu. Więc wszystko do klubu. I ostatnia paczuszka. Trzeci 8-3. Kramarić. Okej, dobra. To od razu zobaczymy sobie, ile warty jest ten srebrniak. No ale niestety praktycznie nic. Więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce i cześć.